Przygotujcie się na Black Weekend Wojan Shop, najlepszy okres na zrobienie zakupów, nawet do minus siedemdziesiąt procent, praktycznie wszystkie produkty przecenione, to jest po prostu niesamowite. Ten weekend wojanshop kropka p l, nie zmarnuj okazji. Siemano kolano, podjąłem decyzję, wreszcie, wreszcie podjąłem decyzję, pomogliście mi w tym również wy, że wyprowadzam się z tego domu. Nie chcę więcej mieszkać w jakimś ogromnym diamentowym domu i być spłukanym. Wolę mieć pełno diaksów i mieszkać w normalnym domku, co nie? Normalnym domku, prowadzić normalne życie, a nie jakieś ekstrawaganckie i życie ponad stan. Tego nie chcemy. Chcemy cały ten dom w dzisiejszym odcinku rozebrać i podsumować sobie, ile mamy diamentów. Tym samym pewnie staniemy się najbogatsi na całych Wojanowicach. E, widzę, że jest palion na serwerze, więc podlecę do niego i się... A, właśnie, bo tutaj jest świnka Halinka. Nie wiem, czy to Nubek, czy to Palion mi ją tutaj przywieźli. Gówniaczek, tak się nazywa, bo <laughs> ktoś ją tak nazwał. Ej, świnka Halinka! <laughs> Hej, gdzie mi uciekasz? <laughs> A, jadę na śwince Halince. Cześć, świnka Halinka. Aha, Halinka, wracaj tam. Nie mogę cię stracić, wracaj do tej dziury tam. Halina, Halina, dobrze, dobrze. Ha, nie, nie. O, dobra, czekaj, zamknę ją. I chyba... Nie, czekaj, jeszcze góra, jeszcze góra. O, dobra. Jest zamknięta! <laughs> Udało się. Miałem nadzieję, że jej się nic nie stanie. A my już chodźmy do tego paliona i zaczniemy ten dom zdejmować. Obstawiajcie teraz na dole w komentarzach, piszcie waszym zdaniem, ile tutaj będzie diamentów, ile staków e, bloków. Obstawiam, że będzie dziesięć staków bloków diamentów. Zobaczymy, albo, albo nie, czekaj, jest, poprawię ten, e, ten, ten przewidywania. osiem, osiem staków bloków. Albo dobra, dziesięć, zostaję przy swoim pierwszym słowie. dziesięć staków bloków diamentów, to by było ile? Ile to byłoby diamen- tych diamentów? Wychodzi to, ludzie, pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt diamentów, gdybym się, e, gdyby się zgadzało. Więc to jest potężna ilość, ja nie mogę. Dobijamy dziesięć koła diamentów, <laughs> więc będzie się działo, oglądajcie cały filmik. I, drodzy widzowie, mamy właśnie Black Friday, Black Weekend, cały weekend wyprzedaże ogromne od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego. Największa wyprzedaż rzeczy na Wojan Shop, czyścimy magazyny, dlatego śpieszcie się, ponieważ tego dnia będą największe promocje, jakie kiedykolwiek będą na Wojan Shopie. Kolejne takie dopiero za rok. Eee, a dlaczego macie, możecie, musicie się śpieszyć? Ponieważ szybko rzeczy będą uciekać. To jest pewne, szybko rzeczy będą uciekać i możliwe, że będą jakieś braki. Więc przygotujcie się, Black Weekend, przeceny nawet o minus osiemdziesiąt procent ostatnio sprawdziłem. Nawet niektóre produkty będą tak tanie. Jeden produkt nawet będzie za mniej niż złotówkę chyba. Więc o! Masakra! wojanshop kropka p l. Idziemy do Paliona.
<laughs>
Dobra, ja słyszałem, jak reklamowałeś Wojana Shop przed moim domem, co? Słyszałem i bardzo dobrze, bo polecam!
Wiem to! Palion poleca! A Paliona rzeczy też będą przecenione, więc jeżeli chcieliście mieć bluzę albo koszulkę, albo brelok Paliona, to te wszystkie rzeczy będą Paliona przecenione.
Tak, ja... Ja polecam serdecznie.
<laughs>
To co cię tu sprowadza?
Spójrz, to mnie sprowadza, to mnie sprowadza. Właśnie to.
Ja! Co mi, co, co, co chcesz?
Właśnie to.
Co chcesz?
Chcę, wiesz, wiesz co chcę? Chcę, potrzebuję twojej pomocy i zapłacę ci, bo ja już nie będę biedny. Ja już będę od teraz najbogatszy. Słuchaj, wykopiemy wszystkie diamenty z mojego diamentowego domu. Czaisz? Czaisz?
Yy, w sensie, zmieniasz dom?
Zmieniam, zmieniam. Prze- przemyślałem to.
W sensie, ale poczekaj, poczekaj. Czy ty będziesz mieszkał tam, gdzie wcześniej, czy ty kopiesz ten cały dom i budujesz tam nowy?
Nie, w planach jest, żebym zamienił się znowu nubem. Oczywiście, jeśli będzie chciał, a jak nie będzie chciał, to go zabiję i się zamienię z tego. A nub tutaj sobie wróci.
Nie, no jak nie będzie chciał, to...
<laughs> No.
Wiesz co, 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 on nie ma zdania tutaj w tym mieście.
<laughs> Bo to jest domek.
Co tu robisz? Co, kto to?
To jest świnkalinka, w sensie gówniaczek.
Gówniaczek.
<laughs> Gówniaczek.
<laughs>
<laughs> Świnkalina, jaka zuch dziewczyna. Wiesz co?
Już?
<clears throat> Możemy już zaczynać, tak.
Dobra, policzymy. Czekaj, a czekaj, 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 bo ja mam przy sobie trzydzieści siedem diament bloków. Ja sobie włożę je do skrzynki, żebyś nie...
A, odłóż, odłóż, bo to wszystkie diamenty tutaj, żeby były ładnie policzone, bo chcę podsumować, ile mam diamentów.
No. Że, no, żeby się nie pomyliły. Dobra, dobra. To są twoje, nie oszukam.
I e, oprócz, oprócz tego rozwalania tego wszystkiego, zbudujemy, zabudujemy, zamienimy diaksy na dirta. No, albo, albo czekaj, nie wiem, czy za dirta, czy to zrobić na kolejnym odcinku.
Dobra, dobra. I zmieniamy jego dom.
Jeszcze się zastanowimy, zobaczymy, ile nam zajmie rozwalanie tego.
No, no.
Ale widzowie tak, e, no będzie się działo, na pewno. Mam nadzieję, że nie zgubię żadnego bloku diamentu, bo tu łatwo pewnie będzie o coś takiego.
Co?
Noob się pewnie ucieszy, tak mi się wydaje.
Nie.
Jak myślisz? Ja myślę, że jemu nawet bardziej pasuje tutaj mieszkać.
No. Wiesz co? Kurde, no ja się boję, że on się przyzwyczaił teraz tam, nie? On mi się wydaje, że on będzie krzyczał.
Myślisz, że będzie krzyczał? A mi się wydaje, że jemu się podobała ta miejscówka i że będzie chciał z powrotem tutaj wrócić.
No, to jest nubek.
Bo nawet ten dom dirtowy bardziej chyba był ładniejszy niż ten dirtowy, który on tam wybudował.
Zobaczymy.
Tak mi się wydaje. No nie wiem.
Wiesz, kto będzie niezadowolony? Katarzyna nie będzie zadowolona.
A, Katarzyna, bo będzie znowu miała sąsiada nubka. Ta, Katarzyna już będzie niezłych dziewczyna.
No właśnie.
<laughs> Nie będzie zadowolona.
<laughs> No, no.
Ale no co zrobisz, no.
Lekkie współczucie, no.
Ka no, no leciutkie. Kasia w sumie też może się przeprowadzić, jak będzie chciała. <laughs>
Tam, o, przecież ona ma tam zamek swój.
No, przecież on, ten zamek tam, to może sobie tam mieszkać przecież nawet.
No.
Ale ona też ma ładny domek. Właśnie ja teraz doceniłem miejsce, w którym Katarzyna miała domek, bo jednak jest to miejsce, no tak, same, samo centrum, idealnie.
Idealne. Centrum.
Więc tutaj jest po prostu, wszystko ma. Ma blisko do ciebie, blisko do Nuba.
No.
Oj, do Nuba zwłaszcza blisko.
A do Nuba to ja...
<laughs>
Mieszkają razem prawie.
No, to tak jakby, trochę, trochę coś w tym jest. O, rozwalam to. Słuchaj, no...
Ile masz bloków?
S, y, mam dwa i pół staka już.
Mhm.
<laughs> A my w ogóle jutro będziemy negocjować, Palion. Ja z tobą.
Yy, a o co chodzi?
Będzie ostra licytacja.
Bo będę chciał kupić od ciebie wieżowiec, Apple Store i McDonalda.
Okej. Aha! Mm, dobrze. Wiesz co, na samym początku muszę się zastanowić, czy będę chciał sprzedać, ale okej, okej.
<laughs>
E, przyjmuję, przyjmuję.
No, jak usłyszysz kwoty, to myślę, że nie będziesz się dłużej zastanawiał, tylko zdecydujesz się.
Mam pewien plan, zrobimy kwoty, bo ogólnie będę wtedy najbogatszy. Może wybuduję swój bank, nie?
O, bank, bank palionara, palionara.
No. No, zobaczymy, zobaczymy. Ja się zastanowię się, ale no mam to w głowie, okej, będę pamiętał.
<laughs> Już myślałem, że powiesz, mam to. <laughs>
<laughs> Nie, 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 nie jest to taki. <laughs>
No dobra. Oczywiście widzowie, miałem na myśli powiedzenie, mam to w kaszance. Nie wiem, co by sobie myśleliście, widzowie, że coś innego powiem.
Kupci, no wiadomo o co chodzi, nie?
<laughs> No, więc słuchajcie, no diamentów jest po prostu taka ilość, że będę nimi po prostu jadł. Będę je jadł.
Będziesz sza-, szastał, szastał będziesz, no.
Tak. Diamenty będą szastane, będzie superaśnie. Ja już się nie mogę doczekać podsumować.
Ile ich jest?
O nie, Halina. Halina, nie uciekaj mi czasem, Halina.
Dobra. Jasny gwint, ile to jest bloków?
<laughs> Ile już masz?
E, raz, dwa, prawie cztery staki.
Cztery prawie staki. Ty.
Wiesz, no.
Ale, ale ty wiesz. Ty wiesz, że będę znowu najbogatszy. Ty wiesz. Ty wiesz.
No, tak, tylko że wiesz, ja do ciebie do, do sprzedania mam trzy, trzy, jeden z lepszych budynków w Wojanowicach, nie?
<laughs> O ja, ale to się dogadamy, to się dogadamy.
Wieżowiec nie będzie tani.
<laughs> Czekaj, ja już nie pamiętam w końcu, nie, nie, nie sprawdziłem, widzowie, jak napisali, za ile w końcu ty go wtedy kupiłeś.
No wiesz, ale cena rośnie, nie?
To było chyba tysiąc około diamentów, czy nie?
E, tak, tysiąc diamentów, ale wiesz, cena rośnie, ziemi, ziemi jest coraz mniej na Wojanowicach, wiesz, no i...
<laughs> Ale przedsiębiorca walony!
<laughs>
A nieruchomości mu w głowie! Ha, ha, ha.
Tak, trzeba, trzeba, no.
A ja nie kupię tej nieruchomości, bo nie lubię, że nieruchomości się zaczynają się na nie. Ja bym chciał kupić tak nieru- tak ruchomości. O.
Tak, a ruchomości, żeby były ruchome.
Tak ruchomości. Tak, ruchome ruchomości.
No dobra. To ci sprzedam wieżowiec na kółkach w takim razie.
Ruchomości. <laughs> Wyobrażacie sobie, że tam będzie moja znowu główka? Ja! Jo!
No wiesz co, ta główka będzie bardziej pasować, bo mój zielony, ten, ten budynek jest niebieski nadal, nie?
No, mogłeś ten.
Także to jest, to jest kolejny plus, to jest kolejny plus, że ten budynek jest zielony i no, no, no tyle ci powiem.
Ta. <laughs> A mogłeś, wiesz co mogłeś? Mogłeś zamienić ten niebieski w sumie na zielony i to byłoby jeszcze bardziej twoje. Ten kolor.
Wtedy tak, ale przez to, że jest teraz niebieski, mogę podwyższyć cenę, nie?
A, ach, ach, ach.
Bo będzie ci bardziej zależeć.
No właśnie.
No wiedziałem, że w końcu odkupisz, nie? Tylko ja po prostu chciałem zarobić na tym, bo sprzedam to za wyższą cenę.
Drodzy widzowie, ale ja nie pozwolę, żebym był znowu spłukany. Nawet jeżeli kupię te wszystkie rzeczy, to na pewno nie będę spłukany.
Bo najwyżej wybuduję drugi wieżowiec, a potem trzeci, a czwarty. A ten na końcu wykupię działkę i go zburzę. Ha.
Jasny gwint, ile diaksów.
Jasne ciasto!
Wszystko. A nie, bo jeszcze tutaj jest. A jeszcze tutaj.
Świnka Alinka to jest. No, jeszcze całe to. Ja. Ale jedno jest dla nuba dobre. Dlatego będzie musiał się wymienić. W sensie będzie chciał. Zrobiłem mu tak zarąbisty magazyn, że to jest masakra.
Pyk, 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 pyk.
Ten magazyn to jest najpiękniejszy magazyn chyba w ogóle na Wojanowicach.
No właśnie, ty mu oddajesz ten magazyn.
No, spójrzmy na niego jeszcze raz, bo, bo jest naprawdę piękne.
Ja. O Jezu, zepsułem.
Spójrzcie, on jest gdzieś...
Do, dopraw, dopraw, bo tutaj zniszczyłem filar.
O, czekaj. Doprawić? Czy mam doprawić?
Dobra, no git, no okej.
Kaszanką doprawię.
Patrz, ale tu nawet nie trzeba tego dirta dawać, da się wejść po tych schodach do łóżka. Fajnie.
No, będzie zadowolony.
<laughs>
O, spójrzmy jeszcze raz na ten magazyn cały.
Patrz, widzisz? A, no magazynek, dobra.
O, ale pięknie, piękniaste piękności. What? Ile ja mam diamentów? Cze- a czekajcie, jeszcze tutaj.
Jeszcze tu.
No właśnie.
Jeszcze tu.
Zabieramy wszystko, ja to teraz podliczę. Dobra, a jeszcze wezmę sobie te.
Jasne. Jeszcze co ja ci muszę dać, nie?
No, no, no. E, dobra, tylko chodźmy na początku do góry i ja muszę wypuścić świnkę Alinkę, e, żeby podliczyć sobie też te tutaj diaksy. I sprawdzić naokoło, czy nigdzie nie zostawiłem diaksów. A, no i spadłem.
<laughs> No kurde.
Mógł, mógłbym się podbudować diamentami, ale nie będę marnował.
Dlatego... Eee, masz wełnę.
Nie będę marnował, bo nie żyję już ponad stan. Palion! O, nie żyję już ponad stan.
Dobra. E, masz miejsce w ogóle w, w ekwipunku?
Eee, miejsce w ekwipunku?
Dobra, ja wyciągam kalkulator, ty mi mów, ile masz.
Dobra. Słuchaj.
Oblicz, ile masz bloków.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem i pół staka! Siedem trzydzieści jeden.
Dobra, na razie, na razie obliczę to siedem. Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, też siedem.
Dobra.
Masz czternaście razy <laughs> sześćdziesiąt cztery razy dziewięć.
Ja.
O kurde. Ile masz pół staka?
<laughs>
trzydzieści dwa dokładnie, czy ile jest tych, tych, tych pozostałych?
Mam trzydzieści jeden bloków i sześć diamentów.
Dobra, to to już te, te...
Dodaj, dodaj.
Dobra, weź już nie dodawajmy tych sześciu diamentów, bo się zaraz pomylę. Co, co to sześć diamentów przy tym?
<laughs>
Eee, dobra, czyli czterdzieści...
Ja już się boję kwoty, nie?
Myk.
No świnia, czemu nie idziesz?
Poczekaj, poczekaj. To jest jakieś, e, szacując, osiem i pół tysiąca <laughs> diamentów.
Osiem i pół tysiąca?
No.
Ja, a ja szacowałem, że to będzie z pięć, pięć i pół. To jest osiem i pół tysiąca?
Ile? Ile?
Nie mogę z tego, Palion, nie mogę z tego. Ej, zobacz, ta świnia nie reaguje na, na ten. E, na marchewkę.
No marchew.
Zobacz. Czemu marchew?
No bo patrzę na diamenty. No.
No patrz na to, ma totalnie wywalone.
Dobra, trzymaj.
This is yours, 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 yours.
Ja.
Yy, no.
Ja. Ja, ale ekwipunek wygląda, widzowie. Nie mogę z tego po prostu.
Jezus. Ile bloków, ile to trzeba kopać tych diamentów, żeby tyle mieć.
No, ja, nie, skopanie tego to zajęłoby lata. Po prostu lata chyba.
No to są diamenty z całych Wojanowic praktycznie, nie?
<laughs> No. To jest, to jest wliczony tak. To jest wliczony McDonald's, wieżowiec, e, jest wliczone w to Apple Store, wszystkie te sklepy. No, jest masakra.
Czy ja chodźmy do mnie.
Dobra.
W tym odcinku nie będziemy już chyba tego domku, to już co w innym można zrobić.
Trzymaj. Tak.
Chodźmy do mnie.
Tylko ja próbuję zabrać świnię, zobacz, ona w ogóle nie chce iść.
Eee...
O! No co jest grane?
Weź sobie zrób, zrób sobie wędkę z marchewką.
Nie mam wędki. Ona nie chce iść.
Kurde, ja też nie mam.
Nawet tak... O, o, o! Idzie! Dobra, ja chcę ją z powrotem dać do mojego mm, domu.
Dobra, przyniosę ci smycz może, co? Bo zanim ty ten, to ten teges.
Dobra, no. Ej, w sumie fakt, przecież ja mogłem smycz wziąć, a ja brałem ziemniaki do... Po co ja szedłem do magazynu?
Ja mam, ja mam smycz, poczekaj.
Ale świnia chyba bardziej lubi ziemniaki niż marchew, z tego co widzę, bo marchew to nie chciała, uciekała od marchwi. Palion mi pomoże. A, no i oczywiście zapłata za tą pomoc Palionara się należy.
Dobra, smycz. Smycz.
Na ile wyceniasz tą pomoc, którą mi tutaj udzieliłeś?
Właśnie, właśnie. Eee... No to, to ty wyceń, nie? Bo to twoja, twoja rola.
No to w takim razie jeden diament. <laughs>
<laughs> Jaki skąpiec. Gdzie ty jesteś?
Słuchaj, chyba ja już nie żyję ponad stan, ja już teraz będę liczył grosz do grosza.
Ej, gdzie ty jesteś?
I to właśnie przy moim przyszłym domku, starym, nowym.
A jest...
Ja. I Halinka, chodź, zapraszam cię do Halinka.
Ty jesteś... Ty jesteś nubka, w sensie to stary ten? A tam.
Tak, tak, tak.
Masz smycz jedną ci dam. Trzymaj.
Dobra, zapraszam świnka Halinka, zapraszam.
Na wszelki.
O, nie, nie gówniaczek. O. Jest git.
Masz na zapas.
O, dziękuję. Dobra, to w takim razie jeszcze za smycz to trzyma jeden blok. <laughs>
O. No dobra, nie no, za takie to jest git, jest git, nie pasi.
Jest git. Dobra, ja jeszcze tutaj spójrzcie, widzowie. Tutaj została zmieniona jedna rzecz, nie wiem kto to zrobił. Ty to zrobiłeś, bo to jest na zielono.
Nie, nie, to nie, to nie ja, właśnie, ale to... Czemu ktoś mnie wkopuje?
No właśnie, bo to jest na zielony kolor. I to zostało zmienione, słuchajcie widzowie.
To, mu, to musiała być Katarzyna albo Noob.
No, a czemu ten zwierzątko Dilcik? To zwierzątko Dilcika. To Dilcika zwierzątko damy potem tam. Ale tak czy siak, widzowie, jestem najbogatszy na Wojanowicach. Na obecną chwilę. Mamy ponad czternaście staków bloków. A nie, słuchajcie, to nie są staki zwykłych diaksów, to są staki bloków diamentów.
Jeszcze bloki, no.
Wiesz, że w sumie nie wiem, czy starczyłyby te bloki, żeby zamienić ten niebieskie, niebieską terakotę, czy ten beton, co to jest, na, na bloki diaksowe? Jak myślisz?
Eee, wydaje mi się, że tak.
<laughs>
No serio, to jest tyle bloków. Nie, na pewno, na pewno starczy, tego nie ma dużo.
Widzowie.
Ale by to wyglądało, jasny gwint.
Ale by to no. Ale by to wyglądało. A może kupiłbym tylko wieżowiec od ciebie, a maka i to już nie.
No, możesz, możesz.
<laughs> Nie, będziemy negocjować jutro, dlatego wbijajcie jutro na odcinek koniecznie. Jak mówiłem, na Wojan Shopie są mega promocje, dlatego korzystajcie z nich póki można, bo mówię, koniec weekendu i nie będzie już promocji. Kolejne takie dopiero za przyszły rok, za cały rok, trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Takie promocje zdarzają się tylko raz, na Wojan Shopie są bardzo rzadko promocje, więc skoro prawie wszystkie produkty będą przecenione, to nie wiem, jeżeli myśleliście o zakupie czegokolwiek z Wojan Shopu, to jest naprawdę najlepszy moment. A dodatkowo, słuchajcie, to będziecie mieć kozackie rzeczy za naprawdę czasem nawet mniej niż osiemdziesiąt procent wartości.
Black Friday już niedługo.
Dokładnie. I to nawet cały weekend, nie tylko Friday, tylko cały weekend. It's Friday then, it's something, something, wow. It's something, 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 wow. Trzymajcie się i nara, puu.